Moi drodzy, teraz kilka słów na temat Volvo S90 T6 z pakietem podnoszącym moc do 330 koni, 440 Nm, z bardzo fajnym zawieszeniem, jednym z najlepszych, jakie w życiu miałem okazję testować. Zawieszenie to jest mega pozytyw. Fotel przypomina mi trochę twardością fotele w mojej Cuprze, ale też mega pozytyw. Pomijam już milczeniem w konfiguracji za 363 tysiące fotel z wzdłużną regulacją szyny, manualną, z wajchą. To jest nieporozumienie w tych pieniądzach. Co mnie w tym samochodzie męczy, poza brakiem opcjonalnych manetek, które by naprawdę by się przydały, ale to jest drobiazg, można podbić cenę do 364 tysięcy z kawałkiem. Bagatela. Właśnie ta cena w relacji do tego silnika to jest jeden z pierwszych ważniejszych minusów. Spalanie, słuchajcie, spalanie, które w tej chwili dzisiaj po odcinku normalnej jazdy po mieście i rozgrzaniu silnika, po jeździe testowej Olgi wynosiło, no zobaczycie ile, 20,4 litra po 20,4 km, po takim dystansie. Jest to absolutny dramat, jeśli chodzi o spalanie po Warszawie w silniku dwulitrowym doładowanym z Haldexem piątej generacji. Słuchajcie, jest to największy minus tego samochodu. Naprawdę Volvo S90 T6 zrobiło na mnie mega, mega pozytywne wrażenie. Wyciszeniem kabiny świetnym. Ze zwykłymi szybami. Co prawda fakt, one są grubsze niż w większości samochodów. Podobną tendencję, podobny sposób realizowania bocznych szyb zauważyłem w Mercedesie. Zawsze są odrobinę grubsze, tak jak się opuści szybę, to czuć pod palcem już nawet jak się zerknie, że jest ta szyba grubsza. Także tu jest bardzo duży plus za wyciszenie kabiny. Mercedes E-klasa E220d i Volvo T6 na autostradzie zdecydowanie S96 zdecydowanie najcichsze kabiny na autostradzie. Lexus GS mega cichy do prędkości 100-110 na godzinę. Potem coś już z uszczelek tutaj, coś tam, nie wiem, okolice lusterek. Nie było już tak dobrze jak w Volvo i jak w Mercedesie. Także Lexus super w mieście, w hybrydzie rewelacja, a już w trasie nie błyszczy mega wyciszeniem. No ale mówię jak jest. I teraz, co jest oprócz tego tragicznego miejskiego spalania w trasie 10 litrów, jadąc bez szaleństw, jadąc po prostu z przelotowymi 120-140, mamy 10 litrów spalanie w tym samochodzie. 10 litrów, słuchajcie. No, dla mnie jest to sporo. Jeśli Volvo postawiło na downsizing, jeśli Volvo postawiło na bycie eko, eliminując wspaniałe w większej pojemności 6, no proszę, Mercedes postanowił mi zajechać drogę na rondzie.
Jeśli wyeliminowali te silniki, żeby w większej pojemności, żeby spełniać normy emisji rygorystyczne, coraz bardziej rygorystyczne, żeby już wyprzedzać obecną epokę, jeśli chodzi o wymogi, to nie rozumiem tego, dlaczego te skubańce tak dużo palą. O, ciężarówka. Uuu, ciężarówka, to nie będziemy tutaj cudaczyć. I powiem wam, że nie wiem, no mam z tym samochodem bardzo duży problem, przez to, jak on jest nieekonomiczny. No po prostu jest samochód żrący jak wściekły. Gdyby tu była V6 4x4 o mocy 400 koni, z takim pakietem, który jeszcze ją tam, wiadomo, żyłuje, o mocy, nie wiem, no takiej, umówmy się, 400 koni V6, deptany mocno, okej. Ja rozumiem, 19-20 litrów po mieście, bez szaleństw. Jeszcze bym to zrozumiał, ale nie zrozumiem tego nigdy w dwulitrowej doładowanej benzynie. Nie rozumiem. To się mija z celem. To nie ma sensu. To nie brzmi, ten silnik, on brzmi z tyłu szczególnie. Ludzie mi narzekali, miałem kilka osób z tyłu i wszyscy stwierdzili to samo, odkurzacz suszarka. O ile mogę zachwalać, niesamowicie zachwalać zestaw audio Bowers & Wilkins, niesamowicie zachwalać akustykę kabiny. Teraz jedziemy 120 kilka kilometrów na godzinę, jest cichutko, żadnych świstów, żadnych szumów, nic. O ile mogę bardzo, bardzo zachwalać zawias, rewelacja i samo wykończenie, spasowanie wnętrza jak z granitu, poziom Lexusa GS, poziom naprawdę waga podniesiony do takiego jeszcze tych smaczków wszelkich tutaj, no ileś jest tych smaczków na pasach, jest z 1959, mamy odnośnie bezpieczeństwa trzypunktowych pasów. Takie są różne smaczki, które pokazują, że no w Volvo naprawdę dbają o szczegóły, dbają o klienta i spasowanie, zszycie tego wszystkiego, sklejenie, zmontowanie, to jest najwyższy poziom, najwyższa półka. Naprawdę obłęd. Ale dlaczego kierownica nie może się jeszcze bardziej wysunąć do mnie? Dlaczego ten silnik pali mi 20 litrów po mieście bez szaleństw, jeżdżąc po prostu normalnie przez 20 km od zimnego startu? A samochód był garażowany, nie odpalany na minus 10 jakiejś syberyjskiej aurze. Normalny garaż, po nocy odpalony po 20 km 20 litrów. Ludzie. I co, jechała Olga delikatnie, przez 15 km jechała delikatnie Olga po Warszawie. Nie wiem, no jest mi smutno, bo o ile jestem mega, mega zachwycony tym samochodem, to właśnie takie drobiazgi jak ta kierownica, że nie mogę jeszcze jej wysunąć do siebie, to by było wspaniale. Takie drobiazgi jak to, że no podłokietnik jest bardzo twardy i to jeżeli ktoś lubi opierać rękę, to też będzie minus. Widoczność nie zachwyca, szczególnie właśnie w prawo tutaj z mojej strony. Ten Słupek A, to już pokazywałem w recenzji, lusterko tworzą dosyć duże wycięcie. To nie są jeszcze takie tragiczne rzeczy. Tragiczne jest właśnie to spalanie i dobrze, zhejtujecie mnie, bo mówię o tym 8. czy 10. raz na tym filmie, ale ludzie, no powtórzę wam jeszcze raz. Ja mam spalanie dzisiejsze w okolicach 20 litrów na 100 km. A w tym czasie to spalanie się nie zmienia, to tam pocisnąłem parę razy, ale tu pojechałem bardzo spokojnie, 90, 100, 120, uzyskując tam wiadomo chwilowe na poziomie 6 litrów, 7. To spalanie jest nie do zbicia, no nie do zbicia, nie do zejścia jest przez pierwszy odcinek 5-6 km poniżej 22, tam 20, 22, 23 litrów. To jest dramat, no to jest dla mnie dramat. Żeby nie było tak smutno. Pięknie. Pięknie, gdyby nie dźwięk silnika i nie to spalanie, to zawias poezji. Jeszcze chwilę się będę rozkoszował tym autkiem, bo zmierzam do siedziby Volvo. Zostawić najfajniejsze Volvo w moim życiu. Wyciszenie w kabinie z innej perspektywy niż zwykle przy prędkości 138 na tempomacie, czyli w realu będzie 135. Super. Tu nawet nie jest potrzebny sonometr. Żadnych świstów. Nic. Czy jakiekolwiek odgłosy z kabiny do mnie dochodzą na nierównościach? Nic. Czy oceniłbym to spasowanie kabiny najwyżej jak tylko mogę? Tak. Najwyższa noty 10 na 10 za spasowanie wnętrza. Rewelacja. Zawias? 9,5 na 10, może nawet 10 na 10. Jest to perfekcja. 20-calowe felgi, ok. Balon 35, naleśnik, nie balon. 255 35 R20. Ale ludzie, to się klei drogi. Tu się wchodzi w zakręty 90 stopni, pod kątem 90 stopni z prędkością dużo wyższą niż w innych samochodach. Mamy Haldex piątej generacji 4x4. Ja wchodzę w ostry zakręt z prędkością 80 km na godzinę. Bardzo ostry zakręt pod kątem prostym. A jest obłęd. 2 tony prawie samochód, 1830 kg, tylko ze mną w środku.
No i zobaczcie, 110, 112. Wspaniała cisza. Co mnie wkurza w tym aucie? Żeby nie było zbyt cukierkowo? No to dowiecie się w innych filmach. No nie będę teraz tego rozwijał. Spalanie jest karygodne. Zużycie paliwa w mieście doprowadzi niejednego do stanu frustracji, żeby nie powiedzieć nerwicy, jak będzie patrzył na zasięg spadający w oczach. Pomoc drogowa. Opelek na lawecie. Nie Renault. To zawsze zaskoczenie pewnie dla wielu będzie. A już myśleliście, że powiem Renault, co? Cóż, no. Gdyby nie to spalanie, moi mili, gdyby nie to zużycie paliwa i gdyby nie dźwięk suszarki i odkurzacza, to chyba byłby najlepszy samochód, tak dobrze słyszycie, najlepszy samochód od 60 testów, jaki miałem okazję prowadzić. Gdyby pod maską była V6 i spalanie nie byłoby tak absurdalnie wysokie. Ja rzadko kiedy tak robię, jak teraz. Czyli wykorzystuję pełną moc. Nie jeżdżę jak maniak. Przepiękne auto. Przepiękne auto. Szkoda, że dwulitrowy, czterocylindrowy silnik o tej mocy 330 koni, 440 Nm. No nie daje tego odczuć, że downsizing ma jakikolwiek sens poza zaspokojeniem żądz i oszołomstwa ekologów. Bo to auto jest cudowne poza silnikiem. I nie wiem, dlaczego marka premium, jaką jest Volvo, stuprocentowa marka premium, dopuściła się takiego ruchu, żeby wyeliminować wszystkie silniki o większej pojemności, co za tym idzie większej ilości cylindrów. Zawsze to mówiłem, że kiedy mamy do czynienia z marką premium, to proste. Kiedy w ofercie producenta, kiedy w ofercie danej marki mamy silniki sześciocylindrowe, ośmiocylindrowe, o większej ilości cylindrów, o większym litrażu. Co ma Volvo w tej chwili? No właśnie. Niestety, jest jak jest. I nie do końca rozumiem politykę firmy. Chcą być pionierami, chcą być pierwsi na świecie z taką taktyką. Wszędzie czterocylindrowce, wszędzie dwulitrowe, czterocylindrowe jednostki. Nie wiem. Nie wiem, czy to ma sens. Miałoby to sens, gdyby rzeczywiście widać to było chociaż w ekonomii, chociaż w tym, że mamy zasięg bardzo duży, że te silniki naprawdę są ekonomiczne. A jak nie są, no to jaki sens? Pytam was, jaki sens?
Ja nie widzę sensu. Dźwięk jest słaby, żeby nie powiedzieć fatalny. Prestiż też żaden. Mamy dumne T6 na klapie, mamy R-Design, mamy Polestar, czy R-Design Polestar, jak to Polacy lubią, żeby mu wymawiać po polsku. No i co? Jak pojedziemy kilka razy w taki sposób jak teraz, wykorzystując pełną moc, rozpędzając się do legalnej miejskiej prędkości, to spalanie jest na poziomie silnika V8 biturbo. No i tego nie rozumiem. Wiecie, czym jeżdżę prywatnie? Wiecie, że lubię podeptać samochód? I w moim aucie, żeby zbliżyć się do wyniku 15 litrów w średnim spalaniu na dłuższym dystansie, to trzeba pałować niemiłosiernie silnik. Kilkaset kilogramów różnicy, ok. Ośka, ok. Ale czy to naprawdę jest 5 do 6 litrów różnicy? Czy to usprawiedliwia tak drastyczny wzrost spalania? Dla mnie nie. I żeby nie było tak smutno, bo nie lubię robić filmów, które są smutne, bo samochód jest wspaniały, to powiem Wam, że Volvo zrobiło genialny samochód. Genialny pod wieloma względami samochód. O tym wszystkim dowiecie się w moich testach. Asystent LEDów, asystent świateł drogowych, to jest mistrzostwo świata. Najlepszy asystent LEDów. LEDy drogowe to samo. Największy kciuk w górę, jaki można wystawić. Obłęd. To jak LEDy drogowe świecą, czapki z głów. Jest wiele rozwiązań w tym samochodzie, które są na najwyższym poziomie. Tylko dlaczego ludzie w Volvo, inżynierowie, no dlaczego ta buda ma tak tragicznie niski zasięg? Ja mam w tej chwili niecałe pół baku i 160 km pokazuje mi zasięgu komputer. No i niestety miałem nie kończyć smutnym podsumowaniem, ale to smutne podsumowanie samo jakoś się nasuwa tutaj. Jako podsumowanie, jako puenta. Dzięki za ten odcinek i do zobaczenia podczas następnych testów z następnym autkiem. Mam nadzieję, że już takich wyników nigdy nie zobaczę w czterocylindrowym, dwulitrowym doładowanym silniku, czyli 20 litrów na 100 km po mieście bez szaleństw. Pozdrawiam.